Dzień dobry, Mateusz Fur z firmy Inblock. Zapraszam na drugą część naszego, naszej serii dotyczącej naprawy przejść szczelnych i instalacji gumowych wkładów uszczelniających. W pierwszym filmie, jak może Państwo pamiętają, mierzyłem kable i średnice e, przechodzące, ale nieprawidłowo przez zainstalowane, zabetonowane przejścia szczelne e, firmy Hauff-Technik. W tym odcinku już za chwilę spotkamy się na budowie z Panem Michałem Rink z firmy Hauff-Technik, który opowie nam, jakie tam widzi błędy, co powinno być zrobione, co można zrobić i jakie produkty wykorzystać, aby e, całą sytuację naprawić i faktycznie to przejście szczelne, żeby było tak jak w nazwie, szczelne. Także zapraszam wszystkich na e, dalszą część odcinka na budowę. Panie Michale, dzień dobry, dzięki, że Pan przyjechał.
Witam serdecznie.
Witamy w progach firmy Inblock, spółka z o o w Warszawie na takiej oto budowie. Co Pan o tym sądzi?
No jest to ewidentny przykład braku zapoznania się z instrukcją montażu, obsługi naszych produktów, która zawsze dołączana jest kompletnie do naszych rozwiązań.
Z instrukcją obsługi.
Tak jak Państwo tutaj widzą, niestety ktoś, kto wcześniej dokonywał przyłącza, wykonał je nieprawidłowo w zakresie doboru pokryw. W tym przypadku konkretnym pokrywy wcale nie zostały zastosowane. Ktoś postanowił użyć fabryczne pokrywy zaślepiające, takie właśnie jak ta.
<laughs> Takie jak ta.
Być może zasugerował się otworami konstrukcyjnymi, które są otworami służącymi do wzmocnienia tej pokrywy i stwierdził, że są to otwory, w których wystarczy wwiercić otwór i przełożyć kable.
A w tym otworze, że tak... O, co tam, kable? Ten peszel był w tym otworze najpierw przełożony, a w tym peszlu całe stado, jak widzimy, dodatkowych kabli.
Dokładnie. Po tej instalacji, którą tutaj widzimy, widać, że ktoś, kto wykonywał te wprowadzenie kabli do budynku, no, nie posiadał żadnej wiedzy z zakresu właściwego wodo- i gazoszczelnego wprowadzania kabli bądź też rur do obiektu.
Dobra, co dalej?
W tej sytuacji
Mamy problem, co dalej?
część lewą stronę mamy otwartą i po części w trakcie przygotowania do montażu nowych wkładów. Po prawej stronie Państwo widzą, co było zastane.
Była pokrywa, w której były wprowadzone kable oraz pokrywa zaślepiająca, która miała służyć jako pokrywa rezerwowa. Jak widzimy tutaj, plomby gwarancyjne znajdujące się na tych pokrywach zaślepiających niestety zostały ruszone, co oznacza, że ktoś ingerował w szczelność tego przepustu, czyli najprawdopodobniej odkręcił pokrywę zaślepiającą, a następnie dokręcił ją z powrotem. Niestety z racji tego, że nie wiemy w, jakiej, w jakim czasie zostało to dokonane, nie mamy też gwarancji, że użyte ponownie pokrywy są pokrywami z tego oto przepustu, jak długi czas one leżakowały, czy uszczelka będzie dolegała, czy nie. Dlatego zgodnie z zaleceniami producenta wymienimy pokrywy H S I sto pięćdziesiąt D starego typu na nowe pokrywy H S I sto pięćdziesiąt D T i będą to pokrywy z nowego rozdania, które będą pokrywami transparentnymi, dadzą nam nową jakość użytkową, ponieważ w przypadku pojawienia się wody wewnątrz przepustu będziemy w stanie to skontrolować, będziemy widzieli jej poziom dzięki transparentności tej pokrywy.
Czyli jak będzie woda na przykład dotąd, to będzie to mniej więcej widać, żeby nie chlusnęło.
Dokładnie. Przed kolejnym montażem, dzięki akcesoriom, które mamy w ofercie i zastosowaniu kraniku upustowego, będziemy mogli w sposób kontrolowany upuścić tą wodę i dopiero następnie przystąpić do montażu.
Okej, dobrze. To dół mamy omówiony. Kupiliśmy dla porządku, powiem, dwa takie, dwie te zaślepki, także obydwie wymienimy. Jedną żeśmy już odkręcili, no głównie po to, żeby zobaczyć, czy jest woda i jaka jest sytuacja, bo gdyby było pełno, no to wolałem tutaj, powiedzmy brzydko, zrzucić tą wodę, żeby tam było łatwiej już działać. Okazało się, że w zasadzie niewiele wody było w tym dolnym, natomiast cały czas się leje tym, tym górnym otworem. Co dalej?
A więc w dalszej części podczas pierwszej wizyty pan Mateusz zmierzył wszystkie kable, policzył ich ilość, zmierzył dokładnie średnicę, spisał ją. Dzięki tym informacjom byliśmy w stanie zamówić specjalny wkład do wykonania po stronie prawej, ze względu na to, że ilość znajdujących się tutaj kabli i to, że są już one podłączone, wymaga pracy na instalacji istniejącej, więc będziemy stosowali tutaj dwudzielny wkład H R D z adapterem, gdzie będziemy mogli założyć ten wkład na istniejące kable bez konieczności ich rozpinania.
Czyli mówiąc krótko, obejmiemy istniejące kable bez przecinania tych kabli tym, tym oto wkładem.
Dokładnie. Dokładnie.
Ok. Mhm.
Bardzo proste rozwiązanie.
Mam nadzieję, że dosyć szybko pójdzie montaż. Będziemy musieli jedynie właściwie przyszeregować otwory do średnic kabli, ale to wystarczy kawałek kartki, spisanie informacji, gdzie znajduje nam się jaki kabel, oznaczenie, żebyśmy tutaj nie popełnili jakiegokolwiek błędu montażowego.
Czyli te sześciomilimetrowe, siedmiomilimetrowe, chyba ósemka jedna, no i ten światłowód dwunastka, jako wisienka na torcie.
Dokładnie. Dokładnie. Widzimy to tutaj na tym produkcie.
Ok, a po prawej stronie?
A po prawej stronie udało nam się zastosować uniwersalny wkład H R D S G. Są to rozwiązania półkowe dostępne od ręki, możliwość dostawy nawet dwadzieścia cztery godziny. Tutaj mamy system listków i korków. Fabrycznie ten wkład przychodzi w postaci umożliwiającej nam zamknięcie otworu. W chwili montażu wybieramy i wyjmujemy odpowiednią ilość korków, wyrywamy odpowiednią ilość listków, dopasowując do średnicy kabla i w ten sposób dokonujemy montażu. Tego typu rozwiązania mają na celu umożliwienie szybszej realizacji na potrzeby klienta i trudne sytuacje, które spotkamy na budowie.
Czyli, czyli naszą potrzebę. Ja tylko chyba powiem, że to zdaje się są sześciomilimetrowe kable, z tego co pamiętam.
Dokładnie.
Czyli w zasadzie wyjmiemy tylko tą centralną część.
W tym przypadku jest to produkt H R D sto pięćdziesiąt S G dziewięć od sześciu do dwudziestu pięciu, czyli mamy tutaj dziewięć otworów z zakresem regulacji od sześciu milimetrów do dwudziestu pięciu milimetrów.
Do pięciu milimetrów. Mhm.
W naszym przypadku wyjmiemy jedynie korki zaślepiające i produkt będzie gotowy do montażu.
Super. I jeszcze jedno. dziewięć minus dwa to siedem, czyli w zasadzie pozostawiamy jeszcze możliwość rozbudowy tego, tego jednego miejsca o dodatkowe siedem kabli.
Dokładnie, tak jak wcześniej wspomniałem, wszystkie otwory rezerwowe są zaślepione korkami. Niewykorzystane otwory w przyszłości możemy wykorzystać w przypadku rozbudowy instalacji.
Jasna sprawa. Ok, czyli w zasadzie pozostało tylko to doczyścić, oczyścić kable, wytrzeć ee, i zainstalować.
Oczywiście.
Ta drobnostka.
Aktualnie e, dzięki ekipie montażowej ob-, mamy obczyszczone otwory. E, możemy przystąpić do montażu e, właściwych pokryw systemowych. E, przystąpimy do montażu e, w pierwszym górnym rzędzie e, pokrywy po prawej stronie. E, to, co musimy zrobić, musimy zmierzyć średnice zewnętrzne kabli. E, pomiar dokonujemy suwmiarką. Tak jak tutaj widzimy na załączonym obrazku, średnica Kabla wynosi sześć milimetrów.
To tyle co trzy tygodnie temu.
Dokładnie, nic się nie zmieniło, tak więc pomiar został dokonany właściwie.
Uff.
Do produktu mamy załączoną instrukcję montażu w kilku językach. Wybieramy dogodny dla nas język. W instrukcji znajduje się tabela z rozmiarami i siłami, z jakimi należy skręcić podaną pokrywę. W tym miejscu będziemy montowali wkład H R D sto pięćdziesiąt S G dziewięć od sześciu do dwudziestu pięciu milimetrów. Aby uzyskać średnicę sześciu milimetrów, jest to pierwszy zakres, czyli wyciągamy jedynie i wyłącznie korek zaślepiający od sześciu do dziewięciu milimetrów.
No i super.
Tak jak wcześniej zostało to wspomniane, gumowy wkład uszczelniający posiada wszystkie otwory zaślepione. Wyciągamy odpowiednią ilość korków do ilości wprowadzanych kabli i uzyskujemy otwór. Oczywiście korek należy wybrać tak, aby kabel układał się naturalnie w otworze i jego montaż był, następował w sposób naturalny, nie wystąp-, nie występowało naciąganie kabla. Przy montażu tego typu wkładów w przepustach H S I należy pamiętać o zosta-, o zas-, o zastosowaniu adapterów montażowych. Są to adaptery dzielone, które możemy założyć na przełożone już przez przepust kable. Zapinamy go, montujemy w otworze i dopiero następnie montujemy gumowy wkład uszczelniający. Adaptery te mają specjalne, y, otwory, które umożliwiają schowanie zatrzasków bagnetowych, które znajdują się fabrycznie w konstrukcji przepustu H S I. Tutaj mamy takie znaczniki. One muszą się scalać z linią tego, y, tych strzałek.
Mhm. Mhm.
Możemy to zamontować dwojako, albo układając to, tak jak tutaj teraz to robię, albo spinając i wbijając, ale myślę, że w ten sposób będzie
No, trochę lepiej chyba.
trochę lepiej, aczkolwiek z mojej pozycji to mi trochę. Okay. Tu jeszcze ten środkowy. O, bliżej teraz ten wyskoczył.
No to wyskoczył. Dobra.
To.
Teraz musimy to wprowadzić do otworu.
Mhm. Mhm.
Aktualnie mamy w przepuście obsadzony gumowy wkład uszczelniający wraz z adapterem. Otwieramy naszą instrukcję na tabeli rozmiarów. Tak jak wcześniej wspominałem, produktem, który montujemy, jest wkład H R D sto pięćdziesiąt S G z dziewięcioma otworami. Instrukcja podaje nam siłę, z jaką należy dokręcić śruby o wartości sześciu niutonometrów. Tutaj mamy właśnie klucz dynamometryczny. Ustalamy podaną wartość w instrukcji na sześć niutonometrów i przystępujemy do dokręcania śrub. Należy pamiętać o tym, żeby w trakcie dokręcania śrub robić to stopniowo na każdej ze śrub oraz kontrolować y, docisk poszczególnych połaci płyt dociskowych tak, aby nie nastąpiło wyzębienie i aby ich płaszczyzna była równa względem siebie.
Wow, no to strasznie dużo rzeczy trzeba pamiętać. Po kolei. Od której strony? Czy od centralnej, czy od zewnętrznych?
Od zewnętrznych.
Od zewnętrznych. Okej. A czy pierwszą część, jak kilka obrotów można sobie wykonać innym kluczem, czy to od razu trzeba już jakby no, pilnować, a, pilnować tych sześciu newtonometrów?
Można innym kluczem.
Czyli innymi słowy smarowanie w przekroju odsłona druga.
Tak, wszedł.
No, coś takiego.
No tutaj musimy się dostosować do tego, co fabryka dała, jeśli chodzi o układ średnic, prawda?
Tak.
Tak jest.
Mamy wykonany wkład pod indywidualne zamówienie klienta.
Ale nie mogliśmy powiedzieć, w jakiej chcemy je kolejności.
Yy, mogliśmy, gdyby była taka potrzeba.
Może jak od razu.
Natomiast
No one były wszystkie w centralnej części tego przejścia, także w zasadzie to wszystko jedno było.
Takie coś chyba.
weszło to? No, weszło.
Kolejny. A jak nam te pójdą, to też jest istotne, gdzie my je rozplączemy na zewnątrz, żeby z tyłu one szły.
To dwa, dwa na zewnątrz, jeden.
Nie.
Mhm.
Te listki nie powypadają przy takim, że tak powiem, manewrowaniu.
A tu nie ma listków.
Nie ma listków.
A tu nie ma listków, jasne.
To jest na zamówienie.
Dobra, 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 jasne. Nie ma listków.
Ja będę trzymał, pan jest wyżej, to pan lepiej przesunie się pan bliżej, bo tu będzie za daleko pan stoi, to nie będzie tak wygodnie działało.
Tutaj. I co teraz?
Teraz, no trzeba to zamknąć i wsunąć. Jak już weszło, już się załapało, to już jesteśmy w domu. Teraz to tylko to dobić.
Panie Michale, co nam się udało zrobić?
Jesteśmy na finiszu montażu. Mamy zamontowane pokrywy zaślepiające, yy, pokrywę uszczelniającą w postaci wkładu H R D S G. Tutaj montażysta montuje yy, ostatni wkład yy, H R D pod indywidualne zamówienie klienta. Mam nadzieję, że tak wykonany, yy, tak wykonana instalacja yy, z pewnością yy, będzie służyła inwestorowi długo i skutecznie.
Długo i skutecznie. I jeszcze jedna rzecz, ten z prawej to co prawda wspominaliśmy o tym, ale jeszcze do tego wrócę. Będzie można go ewentualnie rozbudować.
Dokładnie.
Mhm. Co wtedy? Wszystkie śruby odkręcić, wyjąć, yy, umyć z tej pasty, którą żeśmy w międzyczasie yy, nakładali?
Yy, u, nie, ona wieczna nie jest.
Czy ona jest, że tak powiem, wieczna?
Należy taki wkład wyczyścić wraz z otworem, zastosować nowy lubrykant, który można zamówić w ramach akcesoriów i dokonać ponownego montażu.
Mhm. Mhm.
Jeśli okazałoby się, że instrukcja montażu się zgubiła, instrukcje są dostępne na naszych stronach internetowych i można do nich wrócić.
Okej. I stamtąd się nie, nie zgubił. Czyli teraz trzeba po prostu wszystkie te śruby nakręcić, nakręcić, uzyskać odpowiedni, odpowiednią siłę docisku na każdej śrubie i jak na każdej będzie właściwa, to wtedy wiadomo, że element jest prawidłowo zainstalowany.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie.
Ok, jakieś słowo końcowe? Żyli, żyli długo i szczęśliwie.
Dokładnie. <laughs> Zawsze niezawodnie Hauff.
O, wreszcie. Serdeczne dzięki za uwagę. Okej, mam nadzieję, że wszystko już jest jasne. Byliśmy na budowie, wysłuchaliśmy pana Michała, e, uszczelniliśmy przejścia szczelne, zainstalowaliśmy obydwa wkłady, obydwa, obydwie zaślepki. Ten film Nagrywam kilka dni po naszej obecności na budowie i z wiadomych źródeł wiem, że wszystko nadal jest szczelne i tak jak powinno być. O jednej rzeczy muszę powiedzieć, tego nie wiedziałem, kiedy mierzyłem i liczyłem kable. Otóż nie wiedziałem, że w tym przejściu na zamówienie z odpowiednią ilością kabli i ich średnic, że mogłem również złożyć zamówienie na odpowiednie ułożenie tych kabli na, na przekroju tego gumowego wkładu. To mogło być i bardzo istotne, gdybyśmy nie dali rady ponaciągać i odpowiednio ułożyć kabli, które były. A co by było, gdyby na przykład światłowód był za krótki i pasował tylko w jednym ułożeniu, a w tym jednym ułożeniu jakiś inny kabel nie chciałby się dać zainstalować, bo byłby po prostu za krótki? To mógł być duży problem. Na następny raz postaram się już nie tylko wiedzieć, ile kabli, jakich kabli, ale naszkicować sobie na kartce również najlepsze możliwe ułożenie tych kabli względem siebie na przekroju. Uff, na szczęście wszystko się udało, jest szczelnie, zainstalowaliśmy, działa. Panie Michale, bardzo dziękuję za obecność, za pomoc, za uwagi, za Pana wiedzę. To jest coś niesamowitego współpracować z takimi ekspertami. Serdeczne dzięki, do następnego razu. Mateusz Furs. A Michał kręci, kręci i kręci.
Może po jakieś jedzenie, nie wiem, skoczymy. <laughs>
No jak to, jak tu ludzie mają nie mieć polewki z branży budowlanej <laughs> i instalacyjnej? To taki teraz film typu behind the scenes. <laughs> Jeśli masz w ręku piankę montażową, nie używaj jej! <laughs> Odłóż! Potem to wszystko zmontować, to będę miał tydzień mordęgi. Znaczy może nie tydzień, no ale będzie trochę więcej.
No ale kto wie, może jakiś Oscar za pełnometrażową produkcję techniczną.
Tak, za, za... Coś w tym, coś w tym stylu, w każdym razie z pewnością.